Sekwencja w sam raz do kamerowania, kurwa, i trzymania jedną ręką ka kamery.
Tak. No fajne, trzeba mieć swoją rękę zrobić, nie? To co ty mi tutaj kawałek nosa pokazujesz? Mówiłem, gdzie my konie jesteśmy.
<laughs> Nie wiem. Czy...
Ja pierdzielę, całą byście drogę wybrali.
O, już lepiej się jedzie.
Wyłącz, bo zaraz ci się miejsce skończy. Nie non stop nagrywa.
Albo nie. Tam tam, tam, tam.
Na, na do tego, do sklepu. Gdzieś.
Albo ja wiem, gdzie to jest sklep.
Nie wiem gdzie, gdzieś trzeba wyjechać na główną drogę i do sklepu. Ja mam w nosie, do picia nie ma nic w ogóle.
Czekaj, mam iPhone, iPhone'em tam przecież mam zdjęcie tej mapy.
Tutaj nie masz zasięgu.
Mapy, zdjęcie mam z wczoraj jeszcze, czy przedwczoraj.
Ale to jest całkiem inna mapa. To przecież ty kawałek tylko zrobiłeś.
Przekazałeś duże, żeby multitasking powiększyć.
Ale to tam jest tam akurat kawałek, tam jest osiemdziesiąt dziewięć trasa, nie dziewięćdziesiąt sześć.
Au.
Zasięgu nie ma.
Ale dodzwonisz się, dodzwonię.
Nie dodzwonisz się właśnie.
Dodzwonisz. Nie.
Z siebie spinuj.
sześćdziesiąt trzy, mam.
No.
Jeszcze sześćdziesiąt trzy mam, ale nie widać jak pełny klucz.
No mówię, że nie ma. Bo za co ci tutaj ta mapa tak tutaj drog nie ma oznaczonych. Jesteśmy w środku lasu.
No.
No. Gdzieś. Tam. Tam jedź.
Mam ci wycieczę na razie.
Zaraz trzy filmiki, nie będzie tego. Nie będzie... Nie będzie miejsca. <laughs> Mate, Mateusz ma... Ma iPhone'a, ale teraz jakby się coś stało, to nie ma zasięgu, nawet na jeden jeden dwa nie zadzwoni.
Zadzwonię.
<laughs> Nie.
Mam jedną kreskę zasięgu.
Ale nie zadzwonisz już nigdzie. Spróbuj. <laughs> Także iPhone rządzi. <laughs> Jeszcze słaba. Ty, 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 słaba bateria. I co? Dzwoni? O.
No i co?
No i co? Czekaj, pojedziemy jeszcze troszkę w głąb lasu. Jak za no... No. No i, i prosto w ten.
Ej, prosto.
Taki ładny wygląd przez te. No. Wiesz, gdzie my jesteśmy?
Nie.
W drodze na trasę.
Nie.
Tak.
A, a.
Udowodnić ci? Ale będziesz miał.